Wysoka Rado, no chciałem podziękować za przyjęcie budżetu. Wierzę głęboko, że będzie on dobrze służył jeleniogórzanom i że z czasem, osiągając kompromisy, będziemy mogli osiągać podobne wyniki w głosowaniu. Posiadanie budżetu jest rzeczą ważną, emocje były tutaj bardzo duże. Nie ukrywam, że trochę kompromisów musieliśmy przyjąć. Co do niektórych nie jestem przekonany. Mamy budżet, musimy się zastanowić, co z tym dalej. Idziemy do przodu, realizujemy zadanie.
Dzisiaj byliśmy świadkami wielkiego wydarzenia w naszym mieście. Otóż pierwszy raz, od kiedy pamiętam, miała miejsce taka sytuacja, że budżet został przegłosowany bezwzględną większością głosów. W zasadzie wszyscy radni byli za budżetem. Stało się tak dzięki kilku wydarzeniom, które miały miejsce wcześniej. Otóż radni, korzystając ze swoich uprawnień, zgłaszali szereg poprawek, uwag do budżetu, które na początku prac nad budżetem w części zostały uwzględnione. Niestety w tylko w nieznacznej części. Dopiero, można powiedzieć, dzisiejsze ostatnie rozmowy z prezydentem, po dzisiejszych rozmowach nasze wnioski Klubu Radnych Platformy Obywatelskiej, ale także innych klubów radnych zostały uwzględnione przez prezydenta.
Komisja Finansów w pierwszych swoich wnioskach do, do prezydenta zgłosiła ponad <clears throat> sześćdziesiąt sześć punktów. Te punkty zostały zamienione. W dniu wczorajszym udało się wprowadzić, udało się zatwierdzić na Komisji Finansów, a dzisiaj ostatecznie wprowadzić do budżetu wnioski inwestycyjne, ale również naszym wnioskiem jest zwiększenie wydatków na, na sport. Również naszym wnioskiem <clears throat> są remonty oświatowe. Również naszym wnioskiem jest zwiększenie pieniędzy dla GOPR-u, W O P R u i, i Straży Granicznej. Z takich ważniejszych rzeczy warto zauważyć, że pojawiają się możliwości rozwiązania komunikacyjnego w Cieplicach, w okolicy, w okolicy Szkoły Podstawowej numer sześć, czyli, czyli skrzyżowanie ulicy Rataja, tam gdzie mieszkańcy od wielu lat domagają się ronda.
My jako komisja złożyliśmy ponad trzydzieści wniosków na łączną kwotę trzech milionów ośmiuset tysięcy. Zostało uwzględnionych osiemnaście i tym samym jesteśmy usatysfakcjonowani.
Pierwsza tak naprawdę w historii Komisja do Spraw Młodzieży. My mieliśmy e, trzy wnioski, które były niezwykle istotne z punktu widzenia tych, którymi postanowiliśmy się zaopiekować. Są to wnioski absolutnie bezprecedensowe, ponieważ e, po pierwsze dotyczą one, one realizacji Street Workout Parku. Druga sprawa to oczywiście huśtawka integracyjna, która stanie się integralnym, integralnym elementem placów zabaw już istniejących, które tak naprawdę spowoduje, że te place staną się placami zabaw bez barier. Teraz już na dzień dzisiejszy deklaracja zabezpieczenia środków finansowych dla studentów celem organizacji Juwenaliów dwa tysiące piętnaście.
Istotną rzeczą, istotnym zadaniem, które udało się wprowadzić do tegorocznego budżetu, jest zabezpieczenie środków na dokumentację, na wymianę kostki brukowej w bocznych ciągach chodnikowych wzdłuż ulicy pierwszego Maja i Konopnickiej. Ma to służyć zarówno przede wszystkim osobom starszym, niepełnosprawnym, matkom z wózkami i z dziećmi, jak również kobietom, które chcą chodzić na wysokich obcasach.
Przeszło oświetlenie Korfantego i Dworskiej, jak również przeszedł parking przy ulicy Junaków przy przedszkolu integracyjnym.
Także ja w swoim imieniu i myślę, że w imieniu całego klubu dziękuję pozostałym klubom, bo rozmowy z nimi i współpraca przy tworzeniu tego budżetu była bardzo merytoryczna i myślę, że spodziewana awantura przez niektóre media się nie odbyła i to też należy odnieść właśnie na karb tej współpracy i za sukces Rady.